Muffinka, co ty robisz?
E, herbatkowe spotkanie dla Squishmallowsów oraz Molanga, nie widzisz?
A gdzie jest Pusheen?
U ciebie.
A, w sumie racja. Dobra, Muffinka, słuchaj, nieważne, to już nieważne, co ty w ogóle wyprawiasz. Tutaj jest sprawa. Mam dwa bilety i lecimy na koncert!
Jaki koncert? Co? Dlaczego dopiero teraz mi o tym mówisz?
Bo ledwo co załatwiłem bilety! Koncert zaczyna się o osiemnastej, ale my musimy się przygotować, musimy być naprawdę wystrojeni.
To poczekaj, daj mi chwilę, muszę się zebrać.
Bo ja jestem elegancko przygotowany i czekam tylko na ciebie.
Wybaczcie, Squishmallowsy, kiedy indziej sobie zrobimy przyjęcie z herbatką.
No i co, jesteś gotowa na koncert? Bo ja już jestem spakowany w walizkę.
Tak? Biorę walizkę. Już walizkę?
No a jak?
A ja w taką małą.
I twój berecik ci wziąłem przy okazji.
Ja w swój planer z Gen Z tego nie wpisałam! No kurczę! Ale spokojnie, zmiana planów. Mam tutaj mój muffinkowy fioletowy plecaczek z mojego muffinkowego sklepu. E, I Squishmallows, ty idziesz ze mną, ale... Meduza? Co ty tu robisz? Nie, nie mam na to miejsca, muszę to uspakować!
No ile mam czekać na ciebie? Długo mam jeszcze czekać?
No chwilę, zobacz! Pakuję jeszcze jakieś serwetki, żeby były walentynkowe. I jeszcze trzeba jakieś przekąski, laski cukrowe, to są najlepsze słodycze ever. I do tego może jeszcze słoik słodycz się też się przyda.
Wejdzie ci to wszystko, muffinka.
Ale zaraz, Kitek.
No, co się dzieje?
Na czyj koncert idziemy?
A bo to jest niespodzianka, ja ci nie mogę powiedzieć.
Żartujesz, to jak ja mam się przygotować?
No musisz się idealnie przygotować.
Ale czekaj, ja nawet nie wiem, jak ja mam się ubrać.
Na zielono się możesz ubrać.
Nie mam zielonego, bo ja nie lubię zielonego, Kitek.
Mnie nie pytaj, ja nie wiem.
To czekaj, ja opaskę jakąś muszę wybrać. Hmm, to nadal nie jest to.
Chomiś, może ty pójdziesz zamiast muffinki? Mmm, nie ma to jak pizzerka przed wyjściem.
A może to, żeby było widać mnie z widowni? Będę tak machać do osoby, której jeszcze nie wiem, kto tam będzie. <gasps> Może będzie Gen Z albo, kurczę, Julia Żugaj?
Mm.
Muszę sobie wody nalać na cały dzień. Homiś, co jeszcze mogę spakować? Homisia.
O, dobra, już prawie jestem gotowy na koncert.
Kitek, a spakowałeś się w ogóle?
Ja mam wszystko w pokoju.
Jak to w pokoju, że w tej torbie?
Nie, no w pokoju mam wszystko u siebie.
To gdzie jest ten koncert? Gadaj, bo mam pushina.
Pushina, to ty w to nie mieszaj, to po pierwsze, a po drugie, no koncert jasne gdzie? No przecież koncert jest na Robloxie.
Co?
No Mufi, Muffinka, no nie gniewaj się, no zatrzymaj się, proszę cię, no.
Specjalnie się szykowałam.
No ja też przecież widziałeś, jak się elegancko wystroiłem.
Po co ci kurka? Jest ciepło.
No ale przecież będzie koncert Paliona na Robloxie.
On cię i tak nie zauważy.
Ale ja tam będę.
Mm.
Trzeba się dobrze zawsze przygotować.
To który to jest?
O osiemnastej mamy podobno koncert.
To ja idę na drzemkę. Albo nie, ja idę montować, bo ja mam super filmik dla widzów.
Wie... no. Chodź, chomiś, jak, jak Muffinka nie chce, to, to pójdziemy razem na koncert.
Chcę, ale idę.
A, czyli jednak idziesz ze mną na koncert. No, no to widzisz, no to co jesteś zła?
Kitek, już jest prawie osiemnasta.
Już?
A ja właśnie nam robię herbatki i szykujemy się, bo mamy tylko dwanaście minut.
Muffinka już gotowa siedzi, tak? Jesteś przygotowana na koncert?
Jestem. Ej, teraz się cieszę.
Yy, tak?
Wcześniej byłam taka rozczarowana, że nigdzie nie wychodzimy, ale w sumie już mi się nie chce nigdzie wychodzić.
To jest koncert z domu, Muffinka.
Uuu.
Koncert z domu.
Na takim jeszcze nie byłam.
Ja też nie. <laughs> Tam jest gigapalion.
Biegną!
No już, tak, ale zobacz, tam jest na wielkiej arenie.
Ludzie już biegną!
Poczekaj, podejdziemy. Zobacz. Na wielkiej arenie ta, za pięć minut startuje.
Wow!
Tak więc czekamy na Paliona.
Patrzyłam. Na Insta Stories jeszcze nic nie opublikował, więc tam na razie cisza.
Ważne, że Pusheen jest z nami. Zielone robię sobie... Ej, nie założyłem skarpetek. A. <laughs> Zielone. Co minutę, Muffinka, poszłeś bilet? Dobra, bo nie zdążymy. <laughs> Poczekaj, gdzie się idzie?
Czemu ty jesteś w kurtce?
Yy, bo ja muszę wyglądać elegancko. Tak więc tak, ja jestem na ten bilet na koncert Paliona. Ej, odbierałem już bilet na koncert Paliona. To jeszcze jeden? Będę miał drugi dla ciebie! Co jest? Palion, daj mi spokój! A nie, co jest? A.
I co, przeniesiemy się tam? Za minutę!
No właśnie nie.
Mamy minutę, Kitek!
Ej, ej, a jak nie zdążę wejść, to... Ej, nie mów, wywyłącz mi! Brawo, dobrałeś darmowy bilet, rozumiem.
O!
Okej, super, cieszę cię, nie wchodź na drzewo, Kitek.
Nie płaciłeś za niego?
Nie, właśnie za darmo były bilety. Dobra, lecimy, gdzie jest wejście na koncert?
O!
Powiedz mi. To jest ważne, to jest ten stadion?
O, Kitek, mamy niecałą minutę!
Halo? Ej, gdzie jest wejście? Muffinka, szukaj wejścia!
Tu nie ma ludzi! Tu na pewno nie ma wejścia!
Halo? Ej, nikt nie przyszedł na koncert?
Bo to nie to wejście, na sto procent nie tędy.
Nie denerwuj mnie. Ej, gdzie jest ekwipunek? Może tak? Wybierz twoje przedmioty.
No bo czasem się kieruje jakimiś strzałkami.
No, mam bilet w łapie. Mam bilet w ręce.
Halo? My jesteśmy!
Ej, co jest? Ej, może mnie przeniesie samemu. Która jest godzina?
Tam minuta, niecała, parę sekund.
Ta, e, poczekaj, tu jest może jakiś teleport? Eee, po co mi łopata?
Oddal, oddal.
No.
Tu ludzi nie ma, oni już są wszyscy w środku na sto procent.
Ale jak oni tam weszli? O!
Tam ktoś idzie! Idź za nim!
Czekaj, zobacz. Tu jest coś...
Tam jest ktoś!
Poczekaj, gdzie?
Tam był ktoś. O, tam skaczą, widzisz?
O, dobra, ale zobacz, czekaj, tu jest ten mapa. Mapę znalazłem. Bank, pojazdy, główny park. Halo. Halo, nie zostawiajcie mnie! Ej, do pomocy! I zaczął się już? Nie, jeszcze nie ma. Jeszcze minuta piszę.
Idź za nią! Ej, ciekawe, czy Misaka będzie. Ona też wspominała coś o tym.
No, ej, czekaj.
Patrz, przeskoczyła barierkę.
Ej, ona ucieka, ucieka.
Ona też chyba nie wie.
Ej, gdzie jest wejście? Gdzie jest wejście? Halo? Okej, czat? Nie widzę czatu. Może nas przeniesie wszystkich.
Hmm.
Ej, gdzie są wszyscy?
Tu są! Tu lecą! Patrz, ona... Oni w to myślałam, że wejdą. Kurczę, a było tak blisko.
Ej, no gdzie jest koncert? Pomocy! Zaczął się, powinien się już zacząć.
Patrz, wszystkich nas wykiwali.
Wystąp...
<gasps> osiemnasta zero zero!
Nie. Wystąpi za...
Co? sto sześćdziesiąt cztery dni?
Palion! Co jest? Halo, ej!
Pokaż jeszcze raz. Ej, zniknęli.
Gdzieś tu może trzeba się...
Zniknęli! Oni wszyscy zniknęli, po co ty coś naciskasz?
A, co ja zrobiłem?
No mówię, zostaw!
Jestem! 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 Udało się! Czekaj! To jest muzyka, zobacz!
Czemu nie wziąłeś innych słuchawek?
Haha! Jesteśmy na koncercie! Ej, zobacz, tańce!
A myślałam, że to ty!
Zobacz, jesteśmy!
Ja myślałam, że oni specjalnie tańczą, a ty się nie ruszając tańczysz.
No, mogę po...
Machać!
Ej, sztos! Ej...
Myślisz, że on naprawdę tam jest, czy tylko puścili playback?
Szczerze, zobaczymy. To jest po prostu koncert chyba taki. Ej, ale sztosik.
Ale myślałam, że on chociaż będzie się witał, a on się nawet nie przywitał.
Koncert, jak się bawisz, Muffinka?
Super, właśnie chcę zrobić Insta Stories z koncertu.
Ja tańczę! Nie mogę! Ej, poczekaj, nie mogę tam wejść! Muffinka! Ej, wkradniemy się na scenę. Tutaj się da, Max. Ej, ktoś tam tańczy.
Jak oni tam weszli?
Może są V I P-y jakieś?
Zielone! Gdzie jest zielone? Muffinka!
Będzie.
Czego tylko dotknę, staje się zielone. I jest mi gorąco.
Zielona leci.
<laughs> Zielone leci! Zielone! <laughs>
Weźmy to tak, jesteś tak trochę nie w tą stronę.
Muffinka, tańcz tam elegancko do zielonego.
No weź się odwróć, o matko.
No ja? To przecież ty sterujesz.
Wow. Hejka.
<laughs> Hejka wszystkim, cześć Palion.
O, pomachał nam ktoś.
Bo co?
Ktoś nam pomachał. Yoshi też był na koncercie, zobacz tylko.
A, razem byliśmy, zobacz, na jednym.
Uuu. Patrz, Palion udostępnił moją relację. O ja, ale sztos, to moje. Ale Kitek, koncert został przerwany.
Ale ważne, że słuchaliśmy zielonego, było na samym początku.
Ponad pięćdziesiąt pięć tysięcy fanów było razem z nami i mają przełożyć go na inny dzień, żeby kontynuować.
Będziemy jeszcze raz.
Aż polubię.
Ej, będziemy jeszcze raz. Dobra, Muffinka, to teraz ty mnie zapraszasz na kolejny koncert Paliona. Muffinka, jak po koncercie? Szczerze, szczera opinia, jak oceniasz?
Było dosyć fajnie, bo w sumie jak na wieczórek spędzony w domu, przynajmniej coś się działo, ale ja chyba wolę iść na żywo i kogoś posłuchać.
No, w sumie na żywo byłoby na pewno lepiej. Ciężko mi powiedzieć, no wydaje mi się, że na żywo to jest jednak na żywo, że widzisz to wszystko, tą imprezę całą, a tutaj tylko graczy.
Zielone, zielone.
Jeszcze, wiesz co jest minusem? O, wiem co jest minusem. Na serwerze Roblox może być bardzo mała ilość osób i nie widzisz tego tłumu. I tak się źle się czuło, że tak było, wiesz, że niby pięćdziesiąt osób, choć to jest podzielone na serwery.
No dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. Koniecznie zostawcie dużo kciuków w górę, a my słodziaki widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa! Jutro na Minecrafcie.